Jeśli tak zrobisz, narcyz oszaleje. Jeśli odetniesz się od narcyza, zastosujesz brak kontaktu, to wtedy oszaleje, ponieważ jesteś jego źródłem życia, jesteś jego źródłem zasilania, jesteś jego źródłem mocy. Bez ciebie fałszywa tożsamość narcyza nie może przetrwać. Wtedy pojawia się narcystyczna rana. Rana na ego narcyza. Przez to fałszywa tożsamość się rozpada. Wtedy narcyz jest pozostawiony z pustką, z prawdziwą tożsamością. Przez to czuje się bezwartościowy, przez to czuje, że nic nie znaczy, że jest nieważny. Dlatego narcyz chce cię zniszczyć. Dlatego chce cię oczerniać. Narcyz oszaleje, gdy zastosujesz brak kontaktu.